Pomimo często dużego oddalenia łączy ich niezwykle silna więź, dlatego raz po raz powołują do życia nowe, ciekawe inicjatywy. Mowa o naszych rodakach rozsianych po całym świecie, którzy między innymi zorganizowali wirtualne spotkania polonijne.
Witam Was bardzo serdecznie dzisiaj na pięćdziesiątych spotkaniach polonijnych.
To projekt, który na początku pandemii wymyśliły Polki mieszkające we Włoszech.
A ostatnie lata szkoliłam także w Arezzo ceramista.
Tworząc w ten sposób dalszą możliwość integracji i współpracy Polaków. A nawet powiem, że poszłyśmy dalej, bowiem rozszerzyłyśmy te spotkania na Europę i na cały świat.
A na Wyspach Owczych?
Trzy miesiące temu pomyślałam o, o spotkaniach polonijnych, które będą nas jednoczyć.
Dały one początek pierwszej organizacji, która będzie pomagać naszym rodakom mieszkającym na Wyspach Owczych. Właśnie powstaje tam Instytut Polsko-Farerski. Polacy mieszkający w Liverpoolu tworzą Merseyside.
Portal, radio, gazeta, telewizja. Wszystkie te multi założenia mają jeden cel: łączyć Polaków tutaj w Wielkiej Brytanii.
Będzie to również miejsce, w którym każdy znajdzie pomoc, na przykład prawną. Paulina Drażba, Polonia dwadzieścia cztery.